Tak długi czas. Myślę, że jestem wyrazicielem tego, co myślą ci, którzy może to nie byli, ale popierali nas w internecie i tak dalej, także was popierali przede wszystkim. Dzięki za to, że daliście radę. Jeszcze kwestia telewizji polskiej. Oczywiście codzienne bycie tam przy wiadomościach T V P, że dziękuję bardzo za to.
Nie, nie wyłączyłeś. Mikrofon jest czynny. Jeżeli ktoś chce jeszcze coś powiedzieć, to zapraszam. Mikrofon jest dla was. Ja serdecznie wszystkim dziękuję za te prawie osiem lat walki wspólnej. I zapraszam do kontynuacji. W dwa tysiące siódmym sobie odpuściłem, myślałem, że ten naród już więcej e, tych gamoni nie wybierze. I sobie przez ostatnie osiem lat plułem w brodę. W tej chwili sobie nie odpuszczę.
Chciałabym podziękować wszystkim ulicznikom warszawskim za to, że zawsze czułam się z wami bezpieczna, za to, że mogłam z wami zawsze być. Bardzo, bardzo dziękuję. No i za to, że mogłam się z wami poznać, zaprzyjaźnić. Dziękuję wam bardzo.
Słuchajcie, a ja, chociaż nie byłam tutaj każdego miesiąca, bo nie mogłam, to chciałam serdecznie podziękować Zbyszkowi Komaśniakowi, po prostu wyrazić swój wielki podziw dla niego. Kiedy po raz pierwszy zobaczyłam wieniec pod, pod, pod barierkami okalającymi wówczas Sejm, pytałam Maćka Walkowskiego, kto ten wieniec ufundował. Zrobiłam zdjęcie, to było dla mnie niesamowite. Zamieściłam na Facebooku i od tego czasu, jak się okazało, już przetarg i potem Zbyszek co miesiąc, co miesiąc kładł te swoje wieńce pod murami Sejmu i tutaj pod pomnikiem smoleńskim. I uważam, że jest on chyba głównym bohaterem tych wydarzeń, których jesteśmy świadkami. Także Zbyszku dziękuję bardzo, podziwiam Cię.
I to ostatnia niedziela, moi drodzy. Chyba mikrofon.
Szukać wymówek, fakt, że skończyło się. Dziś ktoś inny, bogatszy i lepszy ode mnie i wraz z tobą świat szczęście me. Jedną mam prośbę, może ostatnią, pierwszą od wielu lat. Daj mi tę jedną niedzielę, ostatnią niedzielę, a potem niech bawi się świat. To ostatnia niedziela, dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się rozejdziemy na wieczny czas. To ostatnia niedziela, więc nie żałuj dla mnie, spojrzyj czule dziś na mnie, ostatni raz. Będziesz jeszcze dość tych niedziel miała, a co ze mną będzie, któż to wie. To ostatnia niedziela, moje sny wymarzone, szczęście tak upragnione skończyło się. Pytasz, co zrobię i dokąd pójdę, dokąd mam iść, ja wiem. Dziś dla mnie jedno jest wyjście, ja nie znam innego.